Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście. Dzisiaj kolejny odcinek z Car Mechanic Simulator i nietypowo jest, chociaż może i nie, ale jest ze mną Miki.
Cześć, witajcie.
Miki jako mój uczeń zajęć praktycznych będzie mi pomagał dzisiaj w warsztacie, liczę, że mi pomoże. Sam, sam się męczę ostatnio z tuleją, więc nie będzie tak źle.
Jo.
Jak widzicie, mamy dwa już nowe samochody na stanie, więc będzie grubo, ale my weźmiemy za... Yy, no... tą inną furę, co Miki się męczy, bo ty chyba męczyłeś się tą furą. Żeby was nie skłamać.
Jaką?
Eee, już ci mówię. To jest nie to, co ja gadam. Tu. Royal Bianco ty chyba wtedy miałeś.
Możliwe.
Dobra, co tu mamy? E, naprawa silnika i elementy rozrządu, listwa wtryskowa, podpora łożyskowa korbowego, pompa wspomagania, tłok z korbowodem?
Uh.
O ty w kurwę.
Adaś.
To mamy rozpierduchę, proszę państwa. Dobra. Nie bawimy się z tym. Czemu? Jak ja sobie ustawiłem w tamtym odcinku, żeby zlewarka do oleju stała po tamtej stronie, to oczywiście gdzie musiała zjechać tutaj?
No jak w ogóle tak mogłeś zrobić?
Korek spustu oleju, olej trzeba wylać. O, bardzo ładnie się olej wylał. Muszę sprawdzić, czy tak jak w czternastce pamiętam, że raz wylałem olej na podłogę i ekipa sprzątająca musiała uporać się z tym.
Ja?
No bo ja nie wiedziałem w ogóle, jak olej spuścić, co nie?
Mhm.
No to ten, odkręciłem korek, myślałem, że tam trzeba, wiesz, animacja wylewania tego, a nic więcej, co nie? Ja patrzę, plama na tym, na ziemi, co nie?
A tam noż kurczasz.
<laughs> Było grubo. Kurna, są tak dzisiaj szybko chodzi. Miskę olejową trzeba ściągnąć na pewno. Będzie grubo, powiem ci szczerze, Miki, bo silnik to moja gorsza strona i wiesz o tym dosłownie. Kurwa.
Tak. Wiem to, Adam.
Nie gadaj, że wszystko z góry muszę ściągnąć. To jest tłok z korbowodem.
No a co ty chciałeś? No Adam, no.
A, podpora.
Musisz.
Dobra, poczekaj, to może najpierw zrobimy to, co można. Czyli podpora. To tylko tłok. Nic więcej. Rozrząd zostawimy na później. Podporę sobie smykniemy tutaj.
Popieram.
Zbierasz mnie, dziękuję. Uff.
Wzięło mi się.
A tego Miki ogólnie... Czemu ogólnie nie idziesz do szkoły? Że się tak zapytam, czemu nie idziesz tu do szkoły?
Co? A ja nie idę do szkoły tylko?
A powiedziesz, że nie idziesz.
Co?
Bo o tej godzinie, że siedzisz, to tak trochę wiesz.
No bo Camtasie ustawiam.
Aha, no to polecam serdecznie. Dobra, mamy zakupioną. To jest najpiękniejsze, że normalnie zamawiasz, od razu ci przychodzi. Kurde, tak. To powinno być zawsze. E, podpora zakładamy. Stówkę nową, pięknie to wygląda. Lecimy dalej, ok. E, można tak powiedzieć, że to muszę od góry wziąć. Że na razie nie będę ściągał, zakładał miski, bo mi tu nie będzie potrzebna. Bo, bo potem chciałbym to zobaczyć, jak od dołu wygląda. Ale teraz tak, cały silnik od góry trzeba ściągnąć. Dobra.
Mhm.
Okej. Dobra, może zajmiemy się najpierw tymi. Yy, najpierw jedną cewkę, drugą cewkę, trzecią, czwartą. I odkręcamy cały dekiel, yeah. Tego zawsze wolę robić zawieszenie, jest o wiele szybsze i nie trzeba się tyle męczyć.
Teraz bądź mądry i powiedz jak... Bądź mądry i powiedz jak zrobić zaciemnienie na początku filmu w Camtasie.
Co jak? Zaciemnienie?
No.
Tam masz taki efekt, dodajesz sobie, tak jak ja miałem. I, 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 i. Co tu po kolei? Oho, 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 oho.
Chyba to.
O mój Boż. O mój Boż. Coś czuję, że to będzie grubo naprawdę, Mikusiu.
No. Coś też tak czuję.
O, co ja może być tak najpierw pasek klinowy ściągnął, panie Adamie. Nawet słyszę, co ty tam... Już, już ten, już rzuciłeś ten do Camtasi ten?
Proszę.
Ale tak trochę przycisz, przycisz gościa tam.
Co? Ja już nie będę puszczał, tylko po prostu... Yy,
Pompa wspomagania, to wszystko trzeba wypierdolić.
że tak powiem, musiałem, wiesz.
Koło pasowe. Wyrypać trzeba wszyscy cały interes. Nie no tak, tak jeszcze nie rozbierałem silnika w życiu, a co mówić w ogóle w grze.
No to niedobrze, Adaś, naprawdę.
Sina.
No ja tutaj nie wiem, jak ty tak mogłeś.
Pasek rozrządu, koło zębate, kolejne koło. Sypałem wałki rozrządu, wszystko. Wszystko w piździec.
Przepustnica. Korektor dolotowy. O, co, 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 co tu jest? A, to ta listwa jest rozrypana. Fajnie, fajnie. To, kurna, śrubek więcej niż... Aha, listwa wtryskowa do i... Ona jest zrypana. Co, on, osłona znowu korektora. Ja pierdzielę. Zawory. Żeby jeszcze ustawiania zaworów nie było, wtedy bym się śmiał. O Boże, ile tu jest śrubek. W realu pewnie też tyle jest. Nie no, miodzie.
Miodzio?
Silnikowe rewolucje normalnie. Mik, ja nie wiem, jak ty byś sobie z tym poradził. Ja wierzę w twoje zdolności, ale, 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 no naprawdę.
Uuu.
Liczę, że kiedyś zdejmiesz głowicę w tym samochodzie. Bo ja właśnie się za to biorę.
Jo.
Żeby w realu też tak łatwo było, można by tak szybko zdjąć głowicę, to panie. Życie nie myli. Dobra. Doszliśmy do tego interesu. Mamy blok silnika goły. I teraz, jeżeli, i nie wiem, moja pamięć mnie nie myli, ale to był chyba drugi tłok. Albo jednak nie.
To był trzeci tłok.
Mądry jestem. To nie był ten, to nie był ten tłok z korbowodem jednak. To był ten tłok. No dobra, ale poczekajcie. Yy... Aha, no tak. Trochę byłem głupi. Ten był czarny. Ale przeważnie zawsze części są brązowe, a to jednak psikus. Okej. Silnik rozebrany w piździec. A co my tu mamy? Podporę zrobiłem, tłok z korbowodem. Może tak, najpierw właśnie tłok z pompa wspomagania i listwa z koła. Okej, do silnika. Pompa wspomagania R cztery to było chyba.
Nie, R szesnaście.
Mówisz?
Mhm.
Dobra, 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 to spokojnie. To się, to się wymyśli. A, jest tłok z korbowodem. trzysta dolarów! Tłok z korbowodem. I, I jeszcze tu wiem, że została mi... O, są, są, sonda lambda jest nawet też do wymiany, zobacz. Yy, jeszcze listwa mi została jakaś. Do kupienia. Jedyny plus, że... Że naprawdę są fajne ten... Ta listwa też trzysta to prawie. Fajna muzyczka jest.
To nic nie zarobisz.
Właśnie jestem ciekawy, ile zarobię.
No zarobiłem osiemdziesiąt dwa dolary, słuchaj.
Ostatnio? No ale też miałeś za, za bardzo ciężką robotę też. Okej, tryb montażu.
No jak nie? Pół godziny męczyłem się.
No tak, no przecież ja nie, nie mówię, że nie. Okej, ja idę sobie zobaczyć od spodu, jak to wygląda.
Jak on założył ten tłok. Ślicznie. Kurna, mi się zdawało, by to był ten tłok. Patrz, jednak człowiek stary. Dobra, tak już założył gościu. Okej, to już sobie założymy miskę olejową, żeby nas tutaj nic nie korciło. Od spodu będzie wszystko zrobione, nie?
Wiadomo.
Uwielbiam tą grę, bo nigdy nie patrzę, ile czasu nagrywam. <laughs> Nie no serio, na każdej grze pamiętam, że tak jakoś średnio się wyrobić.
Jo?
Ale w tej grze i w trzynastym F S-ie ostatnio nie patrzę w ogóle. Tylko nagrywam, nagrywam. Kiedy mi się odechce, to...
Wiesz coś powiem? Ta Camtasia może i fajna jest, tam Camtasia. Bo wiesz co robię?
Kamtazie, kamtazie, no. Słucham cię.
Renderuję film i w tym samym czasie go wstawiam na YouTube'a już.
Mhm. On tam jest taka możliwość.
No.
Yy, I udostępnij na YouTube, co nie?
Dokładnie.
Ale jakoś nigdy nie używałem tego. Jak użyjesz, spróbujesz i będzie dobrze, to...
No ja spróbuję. Jest renderowanie wideo i jest ten, no zobaczymy. No przecież podejrzewam, że jeżeli będzie szybciej, to będzie dobrze, zobaczymy ile to czasu zajmie.
A, a, ja, a ja podejrzewam, że może być z tym problem, bo jeżeli będą, wiesz... Ee, no. No taka duża wielkość, tak jak myślę, co nie?
Ale ty w jakiej, jakiej jakości konwertowałeś?
W M V.
No ja nie.
A z jakiej?
Yy, na, na YouTube'a tam specjalna jakość jakaś.
O kurwa.
M P cztery chyba. Dlatego jestem ciekawy, zobaczymy, z tego wyjdzie.
Listwa wtryskowa. Wszystko krok po kroku pykamy. Brączek. Koła zębate najpierw. Korektor wydechowy. Korektor ssący, korektor wydechowy. No, silnik rozebrany w pizie. Ty, w maluchu to ja bym chciał, jak będzie ten dodatek malucha, to żebym rozebrał normalnie cały silnik wyjął. Na przykład, nie wiem, zregenerować komorę silnika. No to, to było coś pięknego.
No.
Kurczę. Kocham tą grę, po prostu ją kocham. Dobra, pasek. O! Dobra, widzę, że tu pasek jest chyba do wymiany. Tak, bo ja sobie zrobiłem jedną rzecz. Okej, pompa wspomagania kupiona, ale rozrząd. Pasek rozrządu, pompa wody i napinacz paska. A jakie to pompa? Nazwa R, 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 R. R cztery to wszystko. Pasek i napinacz paska. Pamiętajcie. Pamiętajcie, pamiętajcie. Właśnie, dzisiaj to mam Mikiego, to może mi pomóc.
Oczywiście.
Zawsze i wszędzie, dobra.
Tu nawet blok silnika można wykupić nowy. Po kolei, powolutku. Gaśnik karcielu. No, dalej, dalej, dalej. Napinacz paska. Mamy napinacz. Pasek rozrządu. Ten zwykły. Pasek rozrządu, napinacz paska i co jeszcze była? A, pompa wody, co nie?
Nie wiem.
Miałeś mi pomóc.
Przepraszam.
<laughs> Wiedziałem. No dobra, chyba tak. Jak nie, to tam zawsze się przyda w magazynie. Kurna, robię ten samochód i robię, i robię, i robię. Okej. Okej. Pasek sobie założymy. Osłonę rozrządu sobie założymy. Okej. Dobra, teraz przejdziemy tutaj. Korektor dolotowy. No tak, i tu pięćset śrub. Cyk, cyk, cyk. Kurde, już po takim aucie jak ten, to kurczę z dwa tysiące doświadczenia będę miał spokojnie. Tak myślę. Może, że znów jakieś, jakieś części nie wrzucę.
No.
Już naprawdę zbierałem. Pompę wspomagania mam dobrą, okej. Jedna śruba tylko. Gruba. Pompa wody, też nóweczka. Bardzo ładnie. Pasowe koło musi być, to podstawa. Rolka prowadząca. Napinacz paska. Miała. <laughs> Miki, poglądaj sobie moje odcinki, żebyś wiedział, co robić w kolejnych u siebie, co nie? <laughs>
No właśnie wiem, właśnie będę musiał.
O, bardzo. Opcjonuję, że <clears throat> wszystkie e, części założyłem. Będzie dobrze. Chcę przypomnieć, żeby mi olej do silnika nalał. Bo jak zapomnę, to zatrze silnik. Boże. Jakie to wszystko proste w tym. No i co?
Co?
Wszystko? To by było aż tak proste. Dobra.
No widzisz.
Kolek. I wlewamy olej. dziesięć W na trzydzieści jeszcze sobie pomachamy trochę. Nie, za mało myślę jeszcze. Jeszcze, jeszcze może trochę. Ok. siedemnaście dolarów za olej. Tani olej. No.
No, przelicz to na polski.
Jest prawie, prawie, prawie max. No w przeliczeniu to i tak tanio. Widzicie, około pięćdziesiąt, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych to.
No to przelicz.
Może trochę więcej.
No a ile tego oleju wlałeś?
Powie, trochę trzy czwarte bagnetu, jak masz, to nie wiem, to jedzie. Na litry średnio przy takim silniku cztery litry oleju wleję. trzy cztery litry. Nie wiem, cztery, cztery spokojnie. Okej. Sprawdzamy. Wszystko wymieniłem. I teraz niby tak, dochód tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć złotych. Wyd- Aha, czyli tak, wydałem go prawie tysiąc wydałem na części. Premia za zadania czterysta osiemdziesiąt trzy i za wykonane zlecenie czterysta osiemdziesiąt cztery. Miodzie. Dobra, olej sprawdzony, tu wszystko założone. Miskę olejową założyłem spod spodu. Wszystko się zgadza. Tak, bardzo ładnie. Otrzymałem kasiurę. Dobra, teraz czas na te nowe, ale najpierw przesuniemy prawy podnośnik. Zobaczymy, co tam ciekawego. O, Bolt Reprint, ale jeszcze nie mogę go wziąć. Kataguri Katsumoto.
Katac.
Jakie fury, co nie? A ja tutaj marzę o maluchu. O, problem z hamulcami, to wezmę sobie Royal Bianco. Bo hamulce bardzo mało mam w tym. Bardzo, bardzo mało. Baba, bardzo mało. Okej. U, jaki. Ty teraz weź, to teraz twoja kolej. Co my tu mamy u ciebie? Kapitalny remont podwozia. Amortyzator przedni, łącznik półosi przedni. Mała, mała tuleja gumowa, co nie, Mikusiu?
A daj spokój z tą małą tuleją gumową.
Sprężyna przednia, sprężyna tylna i tuleja gumowa. Okej, czyli tak. Eee, najlepiej sobie podnieść na górę. Telefon już dzwoni. Nie mam miejsca w garażu. Za mały garaż mam.
Ja to da, dawaj na te, na zapisy.
Tak. Już widzę, jak podnosił mi się samochód, że z tej strony jest amortyzator do wymiany, to już sobie koło ściągnę. Ha. Jaki on... Jaje, zajebany, ja pierdzielę. Yy, łącznik półosi, czyli tak, muszę sobie od razu półośki powyciągać.
Z tamtej strony też koło. Kurde. Miodzie. Miodzie, miodzie, miodzie.
No niech żyje, żyje na mnie.
Półoś. Co?
Nic, nic.
Coś tam słyszałem, to u ciebie było, nie?
Mhm.
Dobra, łącznik półosi. Wywalony. Para. Dobra, a nie, z tej strony. Fajnie, czyli cały amortyzator muszę zdjąć stoi. Łożysko, o nie. A, nie zauważyłem tej. Łącznika stabilizatora. Okej. Amortyzator. Cyk, cyk, cyk. I sprężyna. To by było na tyle. Z przodu łącznik, amortyzator i sprężyna. Dobra. Idziemy. Zrobić mega szybkie zamówienie. Dobra, podwozie. Amortyzator przedni. Pa, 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 pa. Łącznik półosi. Hmm. Małą tuleję gumową sobie już kupimy na zapas. Aha. Sprężyną przednią, sprężyną tylną też się przyda. Tuleja też miała być. I to tyle. Wszystko kupiłem. Amortyzator kupiłem. Był na przodzie. Okej. Chyba to wszystkie nawet zakupy zrobiłem.
No widzisz?
To jest dopiero prędkość światła. Sprężyna idzie. Amorek wrzucamy. Silnikowe rewolucje dzisiaj były, a teraz wrzucali, lecimy na zawieszenie z powrotem. Łącznik. Oj, tutaj trzeba sprzedawać te stare łączniki. Kasa zawsze będzie. Już mam siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć dolarów. Gigant zostali. Mm, Płośka. Miodzio, fela. <clears throat> No dzisiaj zaskakująco przez ten silnik zrobimy tylko dwa, dwa samochody, bo no więc przeważnie trzy.
Gdzie ja to ile ty zawsze robisz? Hmm?
Trzy, a ostatnio, znaczy wiem, ostatnio były chyba trzy, chyba nie było żadnych. Oj, nie to.
Okej, powoli. <clears throat> Aż mnie normalnie chrypa wzięła już. Tuleja, sprężyna tylna i mała tuleja gumowa. A tu z przodu żadnej tulei nie muszę wymienić, żeby nie było dziesięć razy. A widzisz? Kurna, jak ja coś wejdę, to od razu jest. Tuleja gumowa do wymiany. Miodzie. To się nazywa mieć ok, oko na świat normalnie. Tu? Tu jest dobra. Okej, półośkę zakładamy. Cyk. Cyk. Szybko, szybko. Grubo. Dobra, przód mamy zrobiony. I teraz tak, tu była gdzieś sprężyna. Może nam będzie widać przez ten, czy nie? No, tak średnio widzę, dobra. Liczymy, że z tej strony będzie sprężyna słaba. Może byś mi tego kurwa pokazała.
No nie?
To jest tuleja gumowa. No nie, no zgadłem ty. Ja bym wiedział, że to z tej strony sprężyna jest. Dobra, to wyjmujemy. To od razu wkładamy. Nie, no tak to się powinno właśnie. Dobra. No i oczywiście mała tuleja gumowa w tym samym miejscu newralgicznym. To była moja, oczywiście nie wiem. Kurwa, bym wiedział, że to akurat w tym miejscu. Po co ja ściągałem, zakładałem dwa razy sprężynę. I mała tuleja wymieniona. Cyk. Ty się męczyłeś przez tyle czasu, a ja <laughs> zrobiłem to w
No ale ty wiesz.
minutę. Ale dobrze ci pomogłem wtedy. Naprawdę to był jeden z wielkich normalnie rzeczy, które zrobiłem dla ciebie. Nieprawdaż?
No.
Dobra, można tak powiedzieć, że furę zrobioną mamy. Ale jeszcze sprawdzimy. Oczywiście wszystko zrobione. E, dochód prawie tysiąc złotych za taki interes. Oczywiście, jak to ty Miki nie wiesz, ale jak to zwykle w mojej firmie bywa, trzeba sprawdzić stan oleju.
Hm.
To jest podstawa. Ponad połowę, więc jest dobrze. Zamykamy machę <clears throat> i oddajemy furę. Dobra. Tysiak wraca. Przesuń samochód na lewy podnośnik. Zobaczymy, co tam do nas dzwoniło. dwa tysiące doświadczenia. O, możemy coś sobie odblokować. Royal Crown. Royala, Royala weźmiemy sobie. Przyjmijmy sobie zlecenie.
Przyjmijmy zlecenie i zobaczymy, co możemy... O, ale fura fajna. Fajny kolorek ma.
Nie, kłam.
Chciałbyś mieć taki. Zobaczysz, odcinek będzie jutro, to... Czy już dzisiaj? Fajna fura. Dobra, zobaczymy, co tu możemy sobie odblokować. Mamy jeden punkt doświadczenia i nie wiem. Tester kompresji to nie, miernik elektroniczny to nie. Chyba szybkie odkręcanie weźmiemy. To nam się przyda. Już nawet ktoś znów dzwoni. A co my mamy w ogóle przy tym, przy tej furze ładnej? Hmm, już sprawdzamy. Cewka zapłonowa, filtr powietrza i podpora łożyska wału korbowego.
No.
No, ogólnie licząc, to będzie szybka wymiana, ale już mi się nie chce w tym odcinku, bo już się troszeczkę nabawiliśmy.
To szybka wymiana, już ja to widzę.
Ale chłopie, dwa i pół będę miał ścieżkę diagnostyczną, więc jeszcze tylko czterysta doświadczenia i jeszcze drugie tyle, żeby dowalić lakiernię. Czekam na tą lakiernię. Jestem podjarany, jestem ciekawy, co to, jak, jak to będzie wyglądać. Okej, mamy odkręcanie zrobione. Wiecie co? Nie. Jakoś nie mogę się rozstać z tym grą. Eee... Oho. Tryb badania. A, widzisz, to ta. Jak ładnie. Cewka zapłonowa poszła out. Co też mamy? Filtr powietrza. A, tu jest filtr, jeszcze tak szukam. A miałem zrobić to w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku to złożę go, o. Takie rzeczy tylko u, u mnie. W jednym odcinku rozkładam, a w drugim będę składał.
Hm.
Kurwa. Wkurzajmy te klipsy, bo muszę je znaleźć wszystkie. Może byś tak chętnie ze mną współpracował?
Ja?
Nie. Klips, który...
No.
I wkładka siedem, dobra.
No, weź go przekonaj jakoś.
I ta podpora wału korbowego, więc... O, jest lewarka. Właśnie lepiej dobrze, że to wszystko zrobię teraz. To nie będę musiał przez pół e, garażu zlewarkę ciągnąć. Korek spustowy fru. No wylej się, wylej się. Miskę olejową od razu sobie ściągniemy. O, ale odkręca teraz szybko się. Bardzo fajnie. I podpora wału. O, ale ten... Powiem ci szczerze, że tym samochodem to układ...
No. Tłoki to są no w takiej średniej sprawie, więc no, naprawdę. Długo on nie pojeździ, powiem szczerze. Dobra, jest fajnie. Rozebrana fura. Yy, lecę zamawiać części, a będę składał go w kolejnym odcinku, więc yy, liczę, że wam się spodobało. Łapki w górę. Yy, subujcie, komentujcie, wpadajcie na też yy, bardzo śmieszne i ciekawe odcinki z Car Mechanic do Mikiego, nieprawdaż?
Na razie cześć pompa.
Zgadzam się wszystko, więc na razie do następnego. Cześć.